W poniedziałek wyjazd na drugi obóz, tym razem do Warki, tam gdzie też przebywała polska reprezentacja.
Tam, gdzie polska reprezentacja, tam, gdzie Chorwaci byli podczas Euro i na pewno to jest bardzo dobry ośrodek i się cieszę, że, że dzia-, działacze zdecydowali się na to i tam jesteśmy, co prawda tylko sześć dni, ale te sześć dni nam w zupełności wystarczy, żeby dobrze potrenować, jeszcze się skonsolidować, bo tak jak wspomniałem, no liczę na tych dwóch defensywnych zawodników, którzy, którzy nas mogą zasilić, już będą od poniedziałku z nami. I później już trenujemy u siebie na, na obiektach i się szykujemy do tych pierwszych spotkań, bo tylko trzeba myśleć o nich, a po-, później będziemy pewne korekty robić, oby tych korekt było jak najmniej, bo to znaczy, żebyśmy mieli dobre, dobre wyniki, bo za, zazwyczaj po dobrych wynikach jest mało zmian.
Ilu zawodników zabierze pan na obóz, to już wiadomo?
Dzisiaj dokładnie po treningu jeszcze będziemy wiedzieć, bo, bo chcę zobaczyć, jak Lisowski wygląda, bo też ma problem. Eee, chcę zobaczyć tak samo, jak Sylwestrzak wygląda, bo też szedł ostatnio z sparingu, ale chciałbym docelowo, żeby tyle samo chłopaków pojechało, to znaczy dwudziestu ośmiu, bo, bo w tej grupie też jest Maciek Korzym, wiemy, że indywidualnie on, on pracuje, w tej grupie też by był e, obecnie kontuzjowany, nie jest to poważna kontuzja, ale Lisowski i dlatego, dlatego taka grupa by musiała jechać. W tym jest trzech bramkarzy, no to dwudziestu i liczyłem Maćka, to dwudziestu czterech zawodników z pola. Wiemy, jak, jak się ciężko trenuje, to zawsze ktoś tam narzeka, trzeba dać komuś odpocząć, czy tym młodym chłopakom, i ja zawsze muszę mieć dwie jedenastki, że tak powiem, minimum do, do zajęć, żeby coś konkretnego zrobić.
Bednarski zostaje, cały czas będzie w pierwszym zespole, bo wiem, że jakiś klub pierwszoligowy interesował się tym chłopakiem.
To by było najlepsze rozwiązanie dla nas, bo był na obozie, zobaczył, jak, jak to się pracuje, bardzo dobrze się spisywał, ale nie ma co ukrywać, no troszeczkę jeszcze mu brakuje i troszeczkę to jest za szybki przeskok, bo, bo wiemy, jaka spoczywa odpowiedzialność na, na, na defensorach. I super rozwiązanie by było, jakby poszedł właśnie grać do pierwszej ligi, tak samo Papka, tak samo myślimy o tym, żeby, żeby wypożyczyć ich właśnie, żeby nabierali doświadczenia i, i wrócili do nas za pół roku czy za rok. E, To życie pokaże, w zależności jakby tam się prezentowali w nowych barwach i na pewno na tym byśmy skorzystali.
A z tych zawodników, którzy wracają z wypożyczeń, to raczej nikt nie dołączy do pierwszego zespołu.
Raczej nikt, bo, bo na to się nie zanosi, bo tak jak mówię, już jesteśmy po pierwszym obozie, a, a te ligi, gdzie oni byli wypożyczeni później, kończyli zajęcia, to jest, to są za duże różnice w treningach, w zgraniu, ale to też nie można mówić, bo, bo różne rzeczy się zdarzają i po, pier-, po tym drugim obozie też mogą jakieś zmiany nastąpić. Możemy też sprawdzić jakiegoś zawodnika, który, który nie znalazł sobie nowego klubu, no zobaczymy. No na, na pewno dla nas jest najważniejsze to, żeby każdy zawodnik się rozwijał i ja przede wszystkim na to patrzę i dlatego są te wypożyczenia i nie chcę mieć, e, można powiedzieć, za dużo chłopaków w szatni i będą grać w trzecioligowych rezerwach, jak jest możliwość wypożyczyć ich do pierwszej czy do drugiej ligi. No i na pewno tam e, Gra jest dla nich najważniejsza, nie tylko treningi z dobrymi chłopakami, którzy grają w Ekstraklasie, ale przede wszystkim gra, przede wszystkim dźwiganie odpowiedzialności, jak, jaka jest w tych, w tych niższych ligach. Tak samo grają chłopaki o premię, o miejsca i, i ci chłopcy na pewno o wiele szybciej mogliby dojrzeć, jak, jak tutaj, by tylko z nami trenując.